Zanim przejdziemy do kroków w kierunku regeneracji, zrozumiejmy najpierw, z kim mamy do czynienia. Czym właściwie jest nasza trzustka i dlaczego jest tak ważna? Pomyślcie tylko, ten niewielki, skromny organ ukryty głęboko w brzuchu pracuje bez odpoczynku i weekendów od razu na dwóch frontach. Zadanie pierwsze to trawienie. Za każdym razem, gdy jemy, to właśnie trzustka produkuje potężny koktajl enzymów, które rozkładają wszystko, co zjedliśmy. Białka, tłuszcze i węglowodany. Bez jej pracy po prostu nie moglibyśmy przyswajać pokarmu i czerpać z niego energii. Zadanie drugie to kontrola poziomu cukru we krwi. Właśnie w trzustce znajdują się specjalne komórki, które produkują hormon insulinę. Ten hormon, jak klucz, otwiera drzwi do komórek naszego ciała dla glukozy, naszego głównego paliwa. Bez tej funkcji poziom cukru we krwi wymknąłby się spod kontroli, co prowadzi do najcięższych chorób. Ale mimo całej swojej mocy ten organ jest niezwykle delikatny i istnieje cały szereg czynników, które uderzają w niego z ogromną siłą. Główne z nich to oczywiście tłuste, smażone jedzenie i alkohol, które zmuszają ją do pracy na wyczerpanie. Ale nie tylko. Przewlekły stres, przemęczenie, niekontrolowane przyjmowanie niektórych leków. Wszystko to powoli, ale systematycznie ją osłabia. Początkowo znosi to, dając tylko ciche sygnały. Lekki dyskomfort po jedzeniu, niewyjaśnione zmęczenie, czasami nudności. Ale jeśli ignorujemy te dzwoneczki, problemy narastają. A to może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji, do przewlekłego zapalenia trzustki z jego męczącymi bólami lub do cukrzycy. Dlatego dbanie o ten organ to nie jest tylko kwestia komfortu, to kwestia naszego zdrowia i długowieczności. Jak więc możemy pomóc naszej zmęczonej trzustce? Od czego zacząć drogę do jej odciążenia? I naszym pierwszym pomocnikiem, naszą wierną apteczną przyjaciółką jest wszystkim dobrze znany rumianek. Tak, tak, nie dziwcie się. Za skromnością tego prostego kwiatu kryje się ogromna siła, szczególnie ważna dla zdrowia tego delikatnego organu. W czym tkwi jego sekret? Po pierwsze, rumianek to jeden z najpotężniejszych i, co najważniejsze, najbezpieczniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych. Jego głównym zadaniem jest ugaszenie tego tlącego się procesu zapalnego w tkankach trzustki, który jest główną przyczyną przewlekłego dyskomfortu i bólu. A po drugie, rumianek to doskonały naturalny środek rozkurczowy. Co to znaczy? Delikatnie rozluźnia napięte przewody samej trzustki, pozwalając sokom trawiennym swobodnie wypływać, bez przeszkód i zastojów. A to z kolei obniża ciśnienie wewnętrzne i ból w samym organie. Przygotowanie leczniczego napoju jest bardzo proste. Jedna łyżeczka suszonych kwiatów na szklankę gorącej, ale nie wrzącej wody.
Pozostawcie do zaparzenia na 10 minut i pijcie taki ciepły napar małymi łykami po posiłku raz lub dwa razy dziennie. To pierwszy, najdelikatniejszy i najbezpieczniejszy krok, aby uspokoić waszą trzustkę i przynieść jej upragnioną ulgę. Doskonałym uzupełnieniem rumianku, a czasem i samodzielnym środkiem, są jeszcze dwa aromatyczne zioła – mięta i melisa. Często są mylone, ale do naszego celu obie działają znakomicie, choć z niewielkimi różnicami. Główną supermocą mięty, zwłaszcza pieprzowej, jest jej zdolność do zwalczania nudności i poprawy odpływu żółci. Nudności są bardzo częstym towarzyszem problemów z trzustką, ponieważ zaburzony jest cały proces trawienia. Mentol zawarty w mięcie delikatnie uspokaja żołądek i łagodzi to nieprzyjemne uczucie. A poprawa odpływu żółci z kolei pomaga skuteczniej trawić tłuszcze, zdejmując część obciążenia z enzymów trzustki. Melisa zaś, często nazywana miętą cytrynową, ma bardziej wyraźne działanie uspokajające na układ nerwowy. A to, szanowni państwo, jest niezwykle ważne. Nie bez powodu mówi się, że zapalenie trzustki to choroba stresu. Każde napięcie nerwowe powoduje skurcz przewodów trzustkowych, co prowadzi do zaostrzenia. Melisa pomaga przerwać to błędne koło. Uspokajając nasze nerwy, pomaga rozluźnić cały przewód pokarmowy, włączając w to trzustkę. Jak ich używać? Bardzo prosto. Można je parzyć jako samodzielną herbatę, jedna łyżeczka na szklankę gorącej wody, a można dodawać po kilka listków świeżej lub suszonej mięty i melisy do waszej herbaty rumiankowej. W ten sposób uzyskacie potrójny efekt przeciwzapalny, rozkurczowy i uspokajający. A teraz porozmawiajmy o roślinie, którą większość z nas niestety przywykła uważać za zwykły chwast. Ale nasi mądrzy przodkowie znali jej wartość. Mowa o mniszku lekarskim, naszym nieoczekiwanym, ale niezwykle potężnym pomocniku w oczyszczaniu i regeneracji. Dlaczego właśnie on jest tak ważny dla zdrowia trzustki? Po pierwsze, mniszek, a w szczególności jego korzeń, to jeden z najlepszych naturalnych środków wspierających wątrobę i pęcherzyk żółciowy. Ma łagodne działanie żółciopędne. A prawidłowy i terminowy odpływ żółci to kluczowy warunek normalnej pracy trzustki, bo właśnie żółć pomaga rozkładać tłuszcze, zdejmując z trzustki najcięższą część jej pracy. Po drugie, mniszek jest znany ze swojego silnego działania oczyszczającego, czyli detoksykacyjnego. Pomaga organizmowi skuteczniej usuwać toksyny i produkty przemiany materii, co zmniejsza ogólne obciążenie zapalne wszystkich narządów, włączając w to trzustkę. I po trzecie, co najciekawsze, goryczki zawarte w mniszku delikatnie stymulują samą trzustkę, pomagając jej produkować wystarczającą ilość enzymów do pełnego trawienia. Nie wyczerpuje jej, a właśnie tonizuje, przywracając jej sprawność. Jak go używać?
Najprostszy sposób to przygotowanie odwaru z korzenia mniszka, który jest dostępny w każdej aptece. Jedną łyżeczkę rozdrobnionego korzenia zalejcie szklanką wrzątku. Gotujcie na małym ogniu przez 10-15 minut. Odstawcie do zaparzenia i pijcie po trochu w ciągu dnia. To doskonały sposób, aby łagodnie zrestartować cały wasz układ trawienny. Teraz, gdy zapewniliśmy sobie wsparcie leczniczych ziół, musimy przejść do najważniejszego. Bo żadne, nawet najcudowniejsze zioło nie pomoże, jeśli każdego dnia będziemy przeciążać naszą trzustkę nieprawidłowym jedzeniem. Odżywianie to nie tylko ważna część, to klucz do jej zdrowia. I tu naszym zadaniem nie jest stosowanie rygorystycznej i bezsmakowej diety, a uczynienie naszej diety mądrym sojusznikiem naszego organizmu. Co jest do tego potrzebne? Po pierwsze, postawcie na produkty bogate w antyoksydanty. To nasi główni bojownicy ze stanem zapalnym na poziomie komórkowym. Mistrzami w tej dziedzinie są brokuły, szpinak, papryka, jagody. Pomagają one gasić ten tlący się proces zapalny, który leży u podstaw zapalenia trzustki. Po drugie, zaprzyjaźnijcie się z błonnikiem. Produkty takie jak owsianka, tylko pełnoziarnista, a nie instant, orzechy w niewielkich ilościach i siemię lniane działają od razu w dwóch kierunkach. Poprawiają trawienie, pomagając jelitom i, co bardzo ważne, spowalniają wchłanianie cukru do krwi. A to zdejmuje ogromne obciążenie z drugiej, hormonalnej funkcji naszej trzustki, która odpowiada za produkcję insuliny. I po trzecie, wybierajcie dobre tłuszcze. Zrezygnujcie ze smażonego i tłuszczów trans, ale koniecznie włączcie do diety zdrowe tłuszcze z awokado, oliwy z oliwek i tłustych ryb. Są one nie tylko niezbędne naszemu organizmowi, ale i mają własne działanie przeciwzapalne. Czyniąc te proste produkty podstawą swojej diety, przestaniecie postrzegać jedzenie jako zagrożenie. Zaczniecie karmić nie tylko siebie, ale i swoją trzustkę, dając jej wszystko, co niezbędne do regeneracji. Czasami, zwłaszcza po świętach lub w okresach zaostrzeń, nasza trzustka potrzebuje nie tylko wsparcia, ale prawdziwego restartu. Potrzebuje krótkiego, ale pełnego urlopu, aby odpocząć i skierować wszystkie siły na regenerację. I do tego idealnie nadaje się prosty, trzydniowy program oczyszczania, czyli odciążenia. Od razu chcę podkreślić, to nie jest głodówka. Głód przy problemach z trzustką może być niebezpieczny. Wręcz przeciwnie, to bardzo łagodny i odżywczy program. Na czym polega? Przez 3 dni całkowicie eliminujecie ze swojej diety całą ciężką artylerię. Smażone, tłuste, wędzone, słodkie, mączne, alkohol i kawę. Co więc można jeść? Podstawą waszego menu w te dni są warzywa, głównie w postaci gotowanej. Mogą to być lekkie zupy, krem z warzyw, z dyni, cukinii, brokułów, warzywa gotowane na parze, duszone lub pieczone. Szczególnie pożyteczne będą wszystkie rodzaje zielonych warzyw. Są bogate w chlorofil i antyoksydanty.
Dietę można uzupełnić niewielką ilością gotowanych kasz, na przykład gryczanej lub komosy ryżowej. I oczywiście bardzo ważne jest picie dużej ilości czystej, ciepłej wody i herbat ziołowych, o których mówiliśmy. Co daje taki trzydniowy program? Praktycznie całkowicie zdejmuje obciążenie enzymatyczne z waszej trzustki. Nie musi już w trybie awaryjnym produkować ton enzymów do trawienia ciężkiego jedzenia. Otrzymuje cenny oddech. W tym czasie ustępuje stan zapalny, uspokaja się cały układ trawienny i czujecie niewiarygodną lekkość. To doskonały sposób, aby zresetować swój organizm i rozpocząć drogę do zdrowego odżywiania. A teraz porozmawiajmy o dwóch najprostszych, ale niewiarygodnie potężnych krokach, które nie kosztują was ani grosza, ale są w stanie zmniejszyć obciążenie waszej trzustki wielokrotnie. I krok numer 5 to świadome żucie. Brzmi prosto, prawda? Ale to fundamentalne prawo trawienia, które ciągle łamiemy w pośpiechu. Zapominamy, że trawienie zaczyna się nie w żołądku, a w naszych ustach. Nasza ślina zawiera potężny enzym, amylazę, który już w trakcie żucia zaczyna rozkładać węglowodany. Co to oznacza w praktyce? Im dłużej i dokładniej przeżuwacie jedzenie, tym większą część pracy zabieracie swojej trzustce. Do żołądka, a następnie do jelit, trafia nie gruba, nieprzygotowana bryła, a już dobrze rozdrobniona, zwilżona śliną i częściowo strawiona masa. I trzustka musi wyprodukować znacznie mniej enzymów, aby zakończyć ten proces. Jest stare, mądre powiedzenie: stałe jedzenie trzeba pić, a płynne jeść. Oznacza to, że trzeba żuć tak długo, aż jedzenie w ustach stanie się niemal płynne. To najprostszy i najskuteczniejszy sposób na okazanie troski o swoje trawienie. I stąd logicznie wynika krok numer 6. To tworzenie czasu ciszy, czyli przerw w jedzeniu. Istnieje powszechny mit, że należy jeść często i w małych porcjach, ale dla osłabionej trzustki to może być prawdziwy koszmar. Wyobraźcie sobie, za każdym razem, gdy coś wkładacie do ust, czy to pełnowartościowy obiad, jedno jabłko, garść orzechów, czy nawet filiżanka kawy z mlekiem, wysyłacie sygnał do swojej trzustki. Alarm jedzenie, pilnie produkuj enzymy i insulinę. Jeśli ciągle coś podjadacie, trzymacie ten delikatny organ w stanie nieprzerwanej, całodobowej pracy bez urlopu i weekendów. Czy to dziwne, że się wyczerpuje? Dlatego jeśli nie macie specjalnych zaleceń od lekarza, spróbujcie dać swojej trzustce odpocząć. Zachowujcie czyste przerwy między posiłkami wynoszące 3, 4, a nawet 5 godzin. W tym czasie można i trzeba pić tylko wodę lub herbaty ziołowe bez cukru. Właśnie w te godziny ciszy wasza trzustka może wreszcie wyłączyć się z procesu trawienia i skierować wszystkie swoje zasoby na własną regenerację i naprawę. I na zakończenie naszego bloku praktycznego zatrzymajmy się bardzo szczegółowo nad trzema prostymi, ale fundamentalnymi codziennymi nawykami. To te wieloryby, na których opiera się zdrowie całego układu trawiennego.
Pierwszy i najważniejszy wieloryb to woda, ale tu ważne są trzy niuanse. Ilość, temperatura i czas przyjmowania. Wszystkie soki trawienne, ślina, sok żołądkowy, sok trzustkowy, żółć w 90% składają się z wody. Przy jej niedoborze stają się gęste i lepkie. Trzustka i pęcherzyk żółciowy muszą pracować z ogromnym napięciem, aby przepchnąć te gęste wydzieliny przez swoje wąskie przewody. Może to prowadzić do zastojów i stanów zapalnych. Wystarczająca ilość czystej wody, średnio 30 ml na 1 kg wagi, zapewnia normalną płynność wszystkich soków trawiennych. Temperatura. Zimna woda, wypita w trakcie lub po posiłku, powoduje skurcz naczyń krwionośnych żołądka i dróg żółciowych. To dosłownie paraliżuje trawienie. Ciepła zaś woda, około 40 stopni, przeciwnie, rozluźnia mięśnie gładkie, łagodzi skurcze i poprawia ukrwienie narządów przewodu pokarmowego, tworząc idealne warunki do ich pracy. Czas przyjmowania. Najkorzystniej jest wypić szklankę ciepłej wody 20-30 minut przed posiłkiem. Zmywa to ze ścianek żołądka resztki śluzu, budzi go i przygotowuje do przyjęcia pokarmu, nie rozcieńczając przy tym soków trawiennych. Drugi to imbir, ale trzeba go używać z głową. Jego główny składnik aktywny, gingerol, ma silne działanie stymulujące i przeciwzapalne. Z jednej strony delikatnie stymuluje produkcję enzymów, pomagając trzustce poradzić sobie z jedzeniem. Z drugiej hamuje te same procesy zapalne, co wiele leków. Idealny sposób spożycia to herbata imbirowa po posiłku. Kilka cienkich plasterków świeżego korzenia zalejcie gorącą, niewrzącą wodą i odstawcie do zaparzenia. Ale uwaga, przy ostrym zapaleniu trzustki, wrzodach lub zapaleniu żołądka z nadkwasotą, imbir może wywołać podrażnienie i pogorszyć stan. W takich przypadkach należy go unikać. I trzeci to poranny rytuał z cytryną. Szklanka ciepłej wody z sokiem z cytryny na czczo to nie tylko zastrzyk witaminowy. Z punktu widzenia fizjologii to silny środek żółciopędny i żółciotwórczy. Co to znaczy? Kwas cytrynowy, trafiając do dwunastnicy, daje sygnał pęcherzykowi żółciowemu, aby się skurczył i wyrzucił porcję nagromadzonej w nocy żółci. Ta poranna żółć zmywa śluz, aktywizuje perystaltykę jelit i, co najważniejsze, przygotowuje cały system do trawienia tłuszczów, które zjecie na śniadanie. A im lepiej zemulgowane są tłuszcze za pomocą żółci, tym mniej pracy pozostaje dla lipazy, enzymu trzustki. To doskonały sposób, aby od samego rana zmniejszyć obciążenie tego delikatnego organu. A teraz porozmawiajmy o wrogu, który atakuje naszą trzustkę nie przez talerz, a przez nasze myśli i emocje. Krok numer 7 to walka z głównym wrogiem, kortyzolem, czyli, mówiąc prościej, ze stresem. Nie bez powodu lekarze nazywają zapalenie trzustki chorobą ludzi niespokojnych. Związek jest tu bezpośredni i bardzo silny.
Kiedy się denerwujemy, martwimy, przeżywamy, nasze nadnercza wyrzucają do krwi hormon stresu, kortyzol, i zadaje on trzustce podwójny cios. Cios pierwszy. Kortyzol powoduje skurcz wszystkich mięśni gładkich w ciele, włączając w to najdrobniejsze zwieracze i przewody trzustki. Soki trawienne nie mogą swobodnie wypłynąć. Powstaje zastój, ciśnienie wewnątrz organu wzrasta. To prosta droga do zapalenia i bólu. Cios drugi. Kortyzol zmusza naszą wątrobę do wyrzucania do krwi dodatkowego cukru, aby dać ciału energię do walki lub ucieczki. W odpowiedzi na to biedna trzustka jest zmuszona w trybie awaryjnym produkować jeszcze więcej insuliny, aby ten cukier zutylizować. Pracuje na wyczerpanie. Walka ze stresem jest trudna, ale możemy nauczyć się szybko łagodzić jego fizjologiczne objawy. Nie będę dawał skomplikowanych rad. Oto dwie proste techniki, dostępne dla każdego. Technika pierwsza. Oddychanie przeponowe, czyli oddychanie brzuchem. Usiądźcie lub połóżcie się wygodnie. Połóżcie jedną rękę na klatce piersiowej, drugą na brzuchu. I zacznijcie powoli oddychać tak, aby ręka na klatce piersiowej pozostawała prawie nieruchoma, a ręka na brzuchu unosiła się przy wdechu i opadała przy wydechu. Zaledwie 5 minut takiego głębokiego, powolnego oddychania bezpośrednio stymuluje nasz nerw spokoju, nerw błędny. On z kolei wysyła sygnał relaksacji całemu ciału, łagodząc te zgubne skurcze. Technika druga. Ciepła kąpiel z solą Epsom. Magnez to główny minerał relaksacji. Jest niezbędny do rozluźnienia mięśni i uspokojenia układu nerwowego, a przez skórę wchłania się doskonale. Ciepła, nie gorąca, kąpiel z 2-3 szklankami takiej soli przed snem to doskonały sposób na zlikwidowanie napięcia nagromadzonego w ciągu dnia i pomoc waszej trzustce. I na zakończenie chcę zdradzić główny sekret frazy „teraz jem wszystko, co chcę”. To nie znaczy, że człowiek uzdrowiwszy swój organizm wraca do smażonych ziemniaków i tortów. Nie. Główny cud polega na tym, że zmieniają się jego same pragnienia. Kiedy ustępuje stan zapalny, kiedy normalizuje się mikroflora, ciało przestaje domagać się szkodliwego jedzenia. Po prostu przestaje was ciągnąć do tłustego i słodkiego. Zaczynacie chcieć tego, co daje wam lekkość i energię. I ta mądrość pokarmowa, to intuicyjne rozumienie potrzeb swojego ciała, jest głównym znakiem prawdziwego wyzdrowienia. Jednak przy całej sile tych metod musimy pamiętać o najważniejszym. Ból opasujący, ciągłe nudności, gwałtowna utrata wagi, niepohamowane pragnienie to nie jest zwykły dyskomfort. Mogą to być groźne objawy ostrego zapalenia trzustki, cukrzycy lub nawet poważniejszych chorób wymagających natychmiastowej interwencji medycznej. Próba samodzielnej regeneracji, ignorując te sygnały i nie poddając się badaniom, może prowadzić do nieodwracalnych konsekwencji.
Dlatego nasz główny apel dzisiaj brzmi tak. Stosujcie te mądre, sprawdzone od lat kroki, aby pomóc swojej trzustce. Uczyńcie je częścią swojego stylu życia. Ale jeśli niepokoją Was uporczywe i poważne objawy, waszym pierwszym i jedynym krokiem powinna być wizyta u gastrologa w celu postawienia dokładnej diagnozy. Jeśli ten film był dla Was pomocny, pomógł zrozumieć działanie Waszego organizmu i zainspirował do troskliwego podejścia do siebie, proszę, wesprzyjcie naszą pracę, dając lajka. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić innych ważnych analiz na tematy zdrowotne.